Siema, to jestem Nani, to jest kolejny odcinek z gry Roblox na moim kanale. A więc tak, to jest kolejny odcinek z Bee Swarma. Znowu. Najprawdopodobniej jutro, od kiedy to nagrywam, czyli li, li z waszej perspektywy jutro, ro, jutro od kiedy ja to nagrywam, a nagrywam to dwudziestego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku i prawdopodobnie dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku pokaże się film z, uwaga, S C P Containment Breach, albo nawet może dzisiaj, nie wiem jak to zgram czasowo, ale pewnie jutro będzie. A więc tak. Będą filmy z S C P Containment Breach, oczywiście. Ja tam oglądałem u pewnego youtubera gra to Containment Breach i mi się spodobało. Ja ogólnie lubię takie klimaty S C P, one są takie super zarobiste. I ogólnie się podobają klimaty Secure Contain Protecta. A ja to lubię. Mi się podoba takie granie w takie gry. Ja przed... Ostatnio zapomniałem wam powiedzieć, że żeby zagrać w tę grę, trzeba mieć konto Roblox. I link do założenia takiego konta macie oczywiście, oczywiście w opisie. A więc no. Dobrze. Teraz tak. Odcinki z Bee Swarma będą się pojawiały tak o szesnastej, myślę. Dokładnie o szesnastej będą się pojawiały filmy z Bee Swarma. Ja sobie tak to będę robił, że sobie odpalę ale film z Bee Swarma, że sobie nagram, rano sobie je powrzucam, sobie je powrzucam wszystkie tak o osiemnastej i tak, tak zrobię taką serię. I od ostatniego minęło chyba cztery dni. Tak myślę, co cztery dni będzie Bee Swarm albo ogólnie Roblox. O. A więc tak. Ja się tu zbieram. I co oni robią na tych czatach? Jakieś błędy mi piszą. W ogóle, mhm, ciekawie. Masakra.
Pójdę może na Pine, bo na Pine jest więcej niebieskiego po prostu. I zrobię tak pyk i pyk. A to widzę, widzę gumdropsiki jakieś wypadły. Masne. Masne gumdropsy. Po prostu moje pszczółki mi dadzą token linka. Z tego bardzo cieszył. No już nie zdążyły. No ale dobra. Co dzisiaj robimy? Zastanawiacie się, co dzisiaj robimy. Robimy questy. I ogólnie seria z Bee Swarma jest dla mnie taką serią, żeby sobie pogawędzić. Także ja sobie będę grać, a i będę z wami gadać. Dać. Ja przepraszam, że ja tak dziwnie mówię, ale jest dopiero dwunasta dwadzieścia jeden dokładnie. I jeszcze nie jestem obudzona, przed chwilą wróciłem z wigilii klasowej. Od kolegi dostałem figurkę i taki, te, takie okularki dostałem, fajne, masne, fajne. A więc tak. W ogóle ja nie nagrywam na jakimś fachowym mikrofonie, tylko nagrywam na zwykłym, na mikrofonie z laptopa, więc dobrze jest. Bo nie słychać tu nic, ale ja to, ja to wyciszę, żeby nie było tam nic słychać z gry. No, na O B S-ie. Ale ogólnie bardzo się szybko uczę, znaczy może nie w szkole, albo w programach do nagrywania, bo na przykład jak takie programy są proste, to ja umiem je obsługiwać na spokojnie. A jakby ktoś się zastanawiał, co teraz robię, to szukam Bits U S B, bo muszę sobie spingery nafarmić, bo jak widzicie, brakuje mi naprawdę niewiele.
Brakuje mi na, naprawdę niewiele. To raczej nie będzie nigdy. Teraz tak, został mi Mountain Top. Jeśli nie będzie na Mountain, to nie ma. Wiecie co ja też czasami zauważam? Że w ogóle to ten Steam, że się tak pojawia gdzieś w połowie nocy, plus minus. I o, witaj, kapisiu. Na polu za mną. Zasubskrybujcie kanał, bo ostatnio patrzyłam na, na YouTube Statics i trochę słabo idą mi, i trochę słabo wam idą te statystyki subskrybowania, ale zasubskrybujcie kanał, bardzo was proszę. Teraz to cztery sekundy. Dla mnie to nie mogę powiedzieć, że całe życie, bo tak nie jest, ale po prostu jest to dla mnie ważne. To jest tak. Ja tu szukam tego. Nie mogę tego znaleźć. Może nie, coś źle sprawdzałam. Nie wiem, chyba po prostu nie ma dzisiaj. Czy tej nocy Viciusa. Jeszcze po sprawie. A jeszcze zobaczę Mountain. Mm-mm, nie ma. Może tu może gdzieś? Mm-mm, nie ma. No przykro bardzo, że nie ma Viciusa. Ja bym sobie koniecznie chciał wbić stickback, stickback, stickback amulet, przez co po prostu będę miał ten amulet i coś mi tam on podwyższy jednak, nie?
Co mi da? Nie wiem. Ja się domyślam. Jakiś noob coś pisze. Znaczy noob z Wicusem to taki trochę nie jest noob. Gdzie jest ta? Kolega mój. No tu jest. Mm, Okej. Hi. Dobra. On pisze, że ja kwestii wybi. I co ja mam z tego zrozumieć? Nie wiem. Please call to me. I can't. I... I can, I'm recording. Recording. O. Dobra, w ogóle.
Boże. Dobra, już się dogadaliśmy. Chłop pisze, że Nine ty jest pro i papikanon. Ja nie rozumiem tego. Dobra, już wróciłem, bo tam dałem, dawałem protipy takiemu mojemu koledze, który ze mną siedzi. I jest zmuszony się niestety nie odzywać. Jest dźwięk. Halo, halo. Mm, jest dźwięk, dobra. Ja was przepraszam za te dźwięki oddechu. Dźwięki, dźwięki oddechu. Po prostu musiałbym taki wielki pop filter sobie kupić, żeby sobie zamontować na ten mikrofon ten pop filter. Ten pop filter jest trudno zamontować tak, tak masywny mikrofon. No, no, takie słabe rzeczy, a coś klepał Star Jelly. Wispy and Trixie. Nie wiem. Dobra, ja kończę ten odcinek, ja byłem Nine, to był Roblox Bison Simulator. Pa!